Siemanko, z tej strony Adrian i dzisiaj będę nagrywał wazony, jak robię wazony i sprzedaję je. To jest oczywiście taka gierka i musimy najpierw stworzyć kształt, jaki chcemy. To nam troszeczkę potrwa. Ja już tutaj magluję go, czyli że robię. Tak się też będziecie, jak robicie wazony, to będziecie mogli widzieć, jak się robi te też wazony. Dawno w tą grę nie grałem. No więc będzie fajnie. No i zobaczymy, czy faktycznie będzie ładny kształt wazona. Zobaczymy. Okej. I tu tak, okej. Dobra. Tutaj dół jeszcze piekę. Czekajcie, bo o. Dół niech będzie. Dobra, i jeszcze to troszeczkę. No i dobra, wypal. Wypalam sobie. Oczywiście. Wypaliłem sobie i teraz robimy kształt. Kolory mam takie. Więc ja bym tu tak zrobił, że tak bym dał. O, tu. Okej. Tu też trochę. O. Dobra. Tu troszeczkę też. Dobra, tak. Teraz wyjście. A, nie, nie to. Wzory. I chyba takie coś powinniśmy dać. Tu. Tu, nie, nie, tu, nie, tu, nie, tu. Okej. No i różnymi kolorami to wypełnimy. Czyli jak na przykład zielony. Zielony se tutaj zrobię. Na 2T. Ciągle będziemy. Tutaj, o, dobra.
Ok, i teraz biorę, o ten może być. Dobra. Ok, i teraz musimy, dobra, zapełnimy to jeszcze. Dobra. I teraz musimy czerwony może damy sobie. O tak se damy. I tu teraz jakiś taki, o, żółty. Dobra, teraz jakiś taki niebieski. O. No i dobra, taki wazon. Tylko jeszcze tutaj damy wzory. Wzory damy o takie. I zobaczymy, za ile go sprzedamy. Gotowe, klikamy. I sprzedajemy go. Może jeszcze zdjęcie se pyknę. Dobra. I gotowe. Sprzedaj. Naciskam sprzedaj i 45 osób. Cena. Okej. Okej. Na razie jest spoczko. Okej. Okej, na razie jest spoko. Na razie jest mega spoko. Mam nadzieję, że tak dalej pójdzie. Dobra, 212 osób zagłosowało. No i 228 sprzedano. Więc jeszcze raz tutaj ten, a w międzyczasie będę robić se wazon i poproszę was o subskrypcję tego kanału. Powiedziałem wam, że jak dobijecie 10 subskrypcji, to zrobię coś hardkorowego, ale oczywiście w Minecraft, bo mogę tylko gry nagrywać, albo w Minecraft, albo w innej grze zrobię coś hardkorowego. No i niestety muszę to zrobić, bo wam obiecałem. Dobra, wypalam, a muszę to zrobić dlatego, że obiecałem, jak dobijecie 10 subskrypcji, a jest już 11 subskrypcji, więc na pewno muszę to zrobić, będę musiał. Dobra, teraz wzory. Mi się wydaje, że wzory, tak o, tak o, tak o, tak o, tak o. Dobra. I teraz w tym damy sobie tak.
Okej, tak damy. Okej. W każdym wazonie tak będzie. To znaczy nie w każdym, którego zrobię, tylko ten. Tutaj, o, nie, nie tu, nie tu, tu. Dobra. Powiększymy sobie troszeczkę te linijki, o. O, dobra. I teraz to. Okej. Okej. I dobra, teraz to wystarczy tylko pokolorować ładnie. A nie, wzory kliknąłem, dobra. I kolorować. Dobra. Trochę tego, trochę tego. Okej, trochę tego. Trochę tego. Okej, trochę tego żółtego, trochę rozjaśnienia. Okej, zielonego też potrzeba. No i myślę, że jeszcze niebieski tutaj, taki ładny. Dobra. Jeszcze ciemno-niebieski. No i dobra, myślę, że możemy sprzedawać. Gotowe. No i zostawcie łapkę w górę, subskrypcję też oczywiście. Gdy przegapią was żadne filmy, jeszcze jak dzwoneczek dacie, to nie przegapią was żadne filmy i ja wam to polecam. O, już jest cena 60. No to będzie dobrze. Wiecie, to będzie dobrze. To będzie super cena. Mam nadzieję, że więcej od tamtych, nie? Ale dobra, zaraz po tym kończę. O nie, tylko 150. Dobra, ja kończę odcinek, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapiły was żadne filmy. Jak dobijecie 15 łapek w górę tym razem, jak dobijecie 15 łapek w górę, to no to jak dobijecie 15 subskrypcji i łapek w górę, to robię coś hardkorowego, ale no coś hardkorowego zrobię, jak będzie 15 subskrypcji. Także pa pa.